Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku serii Pyknijmy w Counter Strike'a jeden sześć. Witam się z wami. Ale urwał! Ale to było dobre. A tak naprawdę DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię. Jestem na jakimś serwerze F F A. Coś tam w moich ulubionych było, coś tam wszedłem. Nie wiem, a tam. E, whatever. E, także moi drodzy, zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. E, co tam, że gram w Battlefielda czwórkę i jest zajebisty. Co tam, że mam Call of Duty Ghost i też jest zajebisty. Ale nic nie pobije perfekcji. Counter-Strike jeden sześć to klasyk i, i można sobie ponapierdalać. No, także e, jedziemy Maverick i, i kurwa napierdalamy. Siema! Się przywitamy ładnie i nakurwiamy. Już na ich spawn od razu, kurwa. O ja pierdolę, dobra, nie. Just kidding, ja tam nawet nie chciałem, żartowałem. Dobrze. Wow, sprzedałem banie Krzysztofowi Krawczykowi! Wow. O, na tym serwerze chyba nie ma spadochronu, muszę na to e, uważać, bo nie chciałbym zginąć. E, ciekawostka, z czym w Counter-Strike'u biega się szybciej? Z nożem, czy może z czymś innym? Prawidłowa odpowiedź to... Nie, oko nie. E, zabity, whisky padł. Patrz to. Haha. Ale kurwa. Jest ten skill, nie? Czekajcie, spróbuję go z Hage'a. Może? No nie, bo to... A, bo ja flashbang'a mam. Wow, do góry wyszedł. O, plecki, plecki, spokój! Nie strzelaj do mnie. Do swojego będzie napierdalał. Co to ma być? Ej, ale tu ich nie ma. Szum dla W W E! Nie, da W W E. Gdzie on jest? Czuję się, czuję się na luzaczku tutaj. Na tym serwerze. Nie, tam go nie ma na pewno. Ale się pokampił. Szkubany. Teraz kolejny. A, bo ja nie wiem, czy powiedziałem. Scout jest lżejszy od noża. No to nasz, dobra. Bo już by miał banie. Już by miał banie, już by było nieciekawie dla niego. Dobra, jeszcze raz. E, potrzebuję Hage'a następnym razem. Kolejny trik e, w Counter-Strike'u. Jak wciśniecie prawy przycisk myszy i chcecie, chcecie ściągać tłumik i wciśniecie później następne zmianę broni, to, to wam się ściągnie.
Au, dostałem. Ale chuj. No, z- z- zemścił się. Że tak to ujmę. Zasadził mi, kurwa, strzała. Stałem tak. I zostałem wyjebany. Tu ktoś próbuje bunny hopem coś porobić. Wiecie co? C T ki ogólnie wygrywają, bo jesteśmy, wiadomo, to jest Pallaside, nie? No to jest wiadomka, że to jest oczywiste, yy, że tutaj będziemy wygrywać. Yy, no bo, no bo co? No bo, no bo jesteśmy lepsi po prostu. siedem cztery, no. Kurczę, takie życie i tutaj zaraz ten frag executor z... O ja pierdol, ale miałeś farta teraz, stary. Ale miałeś, ale miał farta. Full auto wyjebał i w ogóle celował gdzieś po ścianach. Łowa. Dobra, oni go znajdą. Oni go znajdą, zapierdolą. Zaraz zobaczycie. Zaraz, zaraz będzie napierdalanka. A się okaże. Patrz, tam już jest C T, a zginął, kurwa. Jeszcze jeden za W P, on zginie. Dobra, przegraliśmy. Kurwa cię nie... O nie! Dobra, jest jeszcze nadzieja. Jest nadzieja. Jeszcze... Wcale nie mówiłem, że przegramy. Wcale tak nie powiedziałem. Ja wiedziałem w to, wiedziałem to, że mamy szansę i że damy radę. Wcale nic takiego nie kreślałem. Dawaj, Krawczyk! Ale co śpiewał Krzysztof Krawczyk? E, e, teraz sobie nie mogę przypomnieć. Mam jego głos w głowie. Dawaj tą A W P, cioraj, cioraj bota. No jeszcze go nie może ściągnąć. Podłoży pakę i... No i dupa, i nie... No i splantował pakę. O jest, dobra, wygraliśmy to, dobra, Polary da radę, spoko. Ej, dziwne, ale paka nie trzymała do końca. Aż dziwne, aż dziwne. Dobra, pójdziemy sobie boczkiem, boczkiem tutaj, boczkiem. Pójdziemy sobie tutaj skałkami, o, o, nie tracąc H P. Dobrze. Zajebiemy tam. Flash. Krzysztof Krawczyk napierdala do mnie swoim głosem. Dobra, odpuszczam to. Krzysiu, powiedz mi, jak mam żyć. Nasi? Nasi. Dobra, tam do góry był. Co tu się... Co tu się wyprawia? Whisky, wy... wyjdź. O kurwa, jakiś idiota tam.
<laughs> No to jest śmieszne, tak wszyscy napierdalają do jednego typa. Dobra, spróbuję tam przeskoczyć. Udało mi się, taki... Jest szkyl! O chuj! To, że... To się popisałem! Umiejętnościami. No jak chuj. Wyszło mi to w trzy dupy po prostu, w trzy dupy. Ej, teraz jest więcej... Nie, to jest złudzenie optyczne. Takie złudzenie optyczne, że czerwonego koloru jest więcej niż niebieskiego. Hm, ciekawe. Wiecie co, teraz zrobimy ostry rush. Nie ma co. Lecimy z hedge'em, wyskakuje na dół. Nie ma opierdalania się. No kurwa, żartowałem! Nie! Jebany kurwa sz... O ty szmaciarzu! O Jezu, przeżył to! Wszyscy to przeżyli! <laughs> Kurwa jak? O kurwa, ile ich, ile ich tam jest? Dobra, siedemnaście hapsa! Spierdalam! Nie, plecy mi robi! No i dupa. <laughs> Jak ja miałem to, przepraszam, przeżyć? Tu plecy, tu siedemnaście H P, tutaj coś. Kurwa. Jeszcze trafiłem na moment wtedy, kiedy oni wchodzili tutaj sobie schodami. Chujowo. Bardzo. Brawo. Visca el Barca, Hala Madrid. siedemdziesiąt F P S-ów mam. sześćdziesiąt. Szum. Ile zostało C T ków? Ten tu kurwa znowu z tą mawką. Nie ma życia. No, nawet dosłownie. Ten też z awką. O, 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 ten street. O, ściągnął go. No, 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 celuj, celuj, dobrze. A, ja pierdolę, jeszcze banie dostał. Jeszcze dostał banie. Ach, bania u cygana. Wiecie co? Zaszaleję z... Z shotgunem, kurwa, a co? To ma taką moc, taką petardę. Jak teściowa podczas menstruacji. Dzięki za flesza, bambusie. O kurwo, jebana chuju. Cie... O ty... Pał... Nie no. Nie no, koniec. Koniec jest, kurwa. Tema noktowizor. To mi się kojarzy z zombie modami.
Panowie, do kurwa. Uuu, nudne. Jest to wasze granie. Skupcie się. Kurwa, ten nawet nie widzi, że do niego strzelają. Ho, ho, ho. Dobra, dam radę. Kaloryfer, nice. Kibic Legii wielki zapalony. C W, C W K, C W K S. Legia. Jak to idzie? Tak chyba, nie? No, jakoś tak. Nie wiem, nie jestem kibicem Legii. Ale pozdrawiam was bardzo serdecznie. Ja szalik Lecha. W sumie mógłbym wyciągnąć. Albo nie, bo to za dużo zabawy. Ale mógłbym. Bo jakbym chciał, to bym mógł. Dobra, Visca el Barca został... Czemu mi się tak bardzo chce ziewać? Ja wiem, brakuje mi tych wybuchów, jestem przyzwyczajony do Battlefielda, wiecie. Tam kurwa jakieś napierdolanki, coś, jakieś w chuje muje dzikie węże, jakieś statki wpływają. Ale dobra, przynajmniej inna mapa będzie, nie będzie dekabula. O, The Westwood, zajebiście. Westwooda to ja lubię. La la la. Nigdy nie umiałem tego śpiewać. Kurwa, no celowałem do niego, no. Ja jebę. Gdzie jesteście, kurwy? Dołem, dołem, napierdalamy. To i tak jest rozgrzeweczka, panowie. To i tak jest rozgrzeweczka. Jeszcze dziewiętnaście sekund. A kurwa, nie widziałeś! Nie spodziewałeś się mnie tak wcześnie. No kurwa, na pewno miałem szansę. Jak chuj. O! Nikt cię nie, nie zabił, to ja to musiałem zrobić w takim razie. O dobra, bierzemy dig- te duale, sorry, nie digle. Mamy ammo. No pierdolony! No, wejdziemy sobie tędy. <laughs> No przecież strzelałem do niego. Dostał, kurwa, trzydzieści H P mu zostało. To jest kurwa niesprawiedliwe. O, w chuj.
O ja pierdolę. Teraz dostaną w dupę wszyscy. Ten już tutaj zaraz ginie. Patrzcie. Już ten, no on po prostu musi kampić, nie? No musi kampić, żeby dać radę. On, on chce być taki fajny. O, cześć, słyszy kroki. Wow, dostał raz! Raz to... O, super, no skill jak chuj. Jakbym miał lepszy, mówię. Aj, porażka. Dobra, gramy z, jeszcze raz z dualami, może po drodze nam się coś uda zebrać, nie wiem. Pójdziemy oknem, wyjdziemy tam w barze. Może coś z tego wyjdzie, może nie. Krawczyk, wchodź tam. Zniszcz ich swoimi nutkami. D J Taj... Ała, kurwa, tam w tym oknie strzelasz. Bambusie. Na dole był? Widziałem, że był na dole. Jest, siedział, kurwa, frag egzekutor ze czwórką w jebanym, kurwa, balkonie, no. No i masz, babu placek, jest ten fajfus. Jakiś jaras. Znaczy frag egzekutor to jest klan. Chujowa nazwa, panowie, chujowa na nazwa. Tak, nie umiesz grać w Counter Strike'a, kurwa, nie masz życia. Z... <clears throat> Nawet na turnieje was nie stać, jakieś klanówki sobie zakładacie. <laughs> Nie no, tak naprawdę to sam kiedyś chyba grałem w jakimś klanie, jakieś miksy graliśmy. Ale to takie for fun, nie, że tam Esle czy cokolwiek. Jest, wygraliśmy to! Będzie jebnięcie za trzy, dwa, jeden, jeden, dwa, jeden. O! <laughs> No właśnie. Do paki, kurwa. La, la, la. Nie, dobra, nie będę śpiewał, bo was tu kaleczy. Kaleczą uszy. Dzięki, kurwa, za flesza. Pewnie te faje. Faje powrócały. O kurwa. Jest, zginął szmaciarz, kurwa, pierdolony. Pięknie. Może, może, może. Wychodzić? Nie wychodzić? O, to jest pytanie. No kurwa! No kurwa, serio?
Te kewl... Te kewlary, kewlary, kurwa, po prostu ich tu zabezpieczę. Ach. W ogóle kamizelkę kuloodporną, nie wiem czy wiecie, wymyśliła Laska. Z tego co mi tam, co kiedyś czytałem. No naprawdę, poważnie. Wymyśliła Laska. Nie wiem jak, ale wymyśliła. Zresztą, no jakoś tam wy... Kurwa, no znowu tej... De... Rzucają te kurwa flashbanki. Oni mają A W P pewnie. To się popisałem umiejętnościami. Był tam. Ej, kurwa. Nie chcę umierać. Możecie do mnie nie strzelać? Ja się przykampię. Ej, ja mam pakę w ogóle! Nie chcę mieć paki. Nie ma hejdży. Jest, zabity ty! To lecimy, lecimy dalej, lecimy, lecimy. Wow, bania! Wow! Jest skill, kurwa. Dobrze, Jarem. O, bania! Tam do góry. Jest! Jest, kurwa! <laughs> Przeskanowałem gościa! Ale zajebiście. Ej, dawno mi tak dobrze w C S nie poszło. No teraz się popi- teraz jakbym ja tak grał codziennie. Jebany fajfus. A, będzie mnie skanował, będzie mnie skanował, będzie mnie... <laughs> Ratuj mnie, stary. O kurwa, oni tam są. O kurwa, nie! O, dobra, <laughs> już widziałem śmierć w oczach. Oni mają A W P. Zabiłem gościa. Ty, zabiłem gościa, banie mu sprzedałem. Wy, wypierdalaj. No co za kurwa bambus! Przez niego zginąłem. Mnie przyblokował. Bądź to kurwa mądry. Dobra, jeszcze jedna runda i kończymy.
Tam są wszyscy
Morda szmato!
Zamknij się!
Morda cwelu!
Trzy.
No, masz małego kurwa. Chuju.
Ty w ogóle nie.
Jesteś frajerem.
Się stara nie kocha, kurwa.
Zamknij mordę!
No morda! Mama wy...
Ty w ogóle zaraz
Mama ćpie, że wiesz?
tylko w ogóle umiesz powiedzieć?
Słyszałem.
Za zjeb.
Ja dostanę bana, ale ja się tym nie przejmuję, kurwa. Z milion innych serwerów. Dobra, ostatnia runda, trzeba się popisać, kurwa, umiejętnościami. Z K D ratio na plusie jeszcze to jest spoko. Chociaż nie, jak zginę, to i tak będę miał na zero. To K D ratio. Także nie jest źle. O kurwa! O kurwa. Jakiś chuj mnie skanował! <laughs> Pierdolę ten serwer, koniec, nie ma kurwa. Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Ja was zapraszam już do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook kropka com slash DeeJayPallaside and thumbs up! Do chuja. Skanował mnie, no. I na mój sklep z koszulkami D J Pallaside kapsel kropka p l. Tak więc trzymajcie się ciepło, cześć i do następnego odcinka. Hej!